Cześć! Witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku nowej serii na kanale. Chciałbym Wam przedstawić i opisać typy wałów. Tym odcinkiem chcę rozpocząć nową serię filmów, gdzie chcę Wam przedstawiać różne typy maszyn i urządzeń od podszewki. Jeżeli tego typu filmy spodobają Ci się, zostaw łapkę w górę, komentarz, w którym napiszesz, co byś chciał zobaczyć w następnym odcinku oraz suba. To zmotywuje mnie do dalszej, mam nadzieję, lepszej pracy. Także przechodzimy do tematu dzisiejszego odcinka. Wałowanie jest to zabieg uprawowy, który wykonujemy za pomocą wałów polowych służących do ugniatania warstwy ziemnej, kruszenia brył lub skorupy glebowej oraz do wyrównywania powierzchni pola. Bardzo ważnym zadaniem wałowania jest optymalne zagęszczenie wierzchniej warstwy gleby po orce przed siewem. W ten sposób nie tylko znacząco zostanie zredukowane parowanie wody z gleby, ale uzyskiwany jest efekt podsiąkania, co ma szczególne znaczenie podczas suchego okresu. Wał rurowy jest najbardziej uniwersalnym wałem, najlepiej spisującym się na glebach lekkich i niezakamienionych w warunkach suchych. Gwarantuje stabilne prowadzenie agregatu na żądanej ustalonej głębokości roboczej. Pozostawiając glebę luźną, stwarza dobre warunki do siewu. Wał strunowy ząbkowany. Wał o konstrukcji zbliżonej do wału rurowego, opartej na poprzecznie zestawionych sekcjach płaskowników o ząbkowanej krawędzi. Wały stosunkowo lekkie i uniwersalne, charakteryzują się dobrym kruszeniem i wyrównaniem wierzchniej warstwy gleby. Dobrze sprawują się na ziemiach lekkich i średnich. Wał typu packer. Idealny na każdy rodzaj gleby. Wał pozostawia pasowo umocnioną glebę. Polepsza warunki wymiany wody i gazu w glebie. Wał zalecany na kamieniste, wilgotne gleby o dużej ilości masy organicznej. Wał pozostawia optymalne warunki gleby pod siew. Jeden z bardziej uniwersalnych wałów. Wał posiada zamocowane na belce skrobaki czyszczące wykonane z hartowanej stali borowej. Wał Crosskill. Znakomicie sprawdza się przy rozbijaniu zbrodzonej gleby. Pozostawia pas ziemi o luźnej strukturze, a więc zapobiega też powstawaniu skorupy na jego powierzchni. Pierścieniowa konstrukcja wału chroni go przed zapychaniem się. Wał znakomicie sprawdza się na glebach lekkich. Wał może być skonfigurowany z układem podłużnych skrobaków oczyszczających przestrzenie między pierścieniami.
Wał pierścieniowy składający się ze sprężystych, wykonanych ze stali utwardzanej pierścieni, wał dedykowany jest dla uprawy gleb ciężkich. Wał umacnia glebę pasowo, rozbijając bryły, stwarzając lepsze warunki do podsiąkania gleby. Zabezpieczające wał przed zapychaniem czy zaklejaniem wilgotną ziemią skrobaki nożowe dodatkowo kruszą bryły gleby przedostające się w przestrzenie między pierścieniami. Gładka powierzchnia pierścieni niweluje oklejanie się ziemi na wale przy nawet na glebach wilgotnych i gliniastych. Wał kolczatkowy. Podwójny wał kolczatka intensywnie rozdrabnia glebę oraz miesza resztki pożniwne, jednocześnie pozostawiając za sobą mniej wgniecioną, otwartą powierzchnię gleby. Wały mają dodatkową możliwość regulacji względem siebie. Wał kołowy oponowy. Wał składa się z opon, który ma podwójne zastosowanie. Pierwsze to zagęszczenie gleby, drugie zaś to transport maszyny podpartej na wale kołowo-oponowym, co umożliwia zagregowanie maszyny z ciągnikiem o mniejszej mocy. Wał gumowy pierścieniowy. W efekcie pracy tego wału ziemia zachowuje dłużej wilgoć, gwarantując lepsze wschody roślin. Wał ten idealnie nadaje się na mocno zmieniające się gleby. Nie zapada się przy pracy na lżejszych glebach. Nadaje się do pracy przy każdej pogodzie i na wszystkich rodzajach gleb. Wał wyposażony jest w skrobaki czyszczące pierścienie. Wałem dedykowanym do uprawy przedsiewnej jest wał pryzmatyczny, składający się ze specjalnych odlewów. Ich kształt minimalizuje przyklejanie się gleby, a więc wpływa na jej optymalne doprawienie, przygotowując bardzo dobre podłoże do wysiewu nasion.